Witajcie moi drodzy, znajdujemy się w Wielkiej Brytanii, w centrum Londynu, a to oznacza, że wróciliśmy do tego niesamowicie ekscytującego miasta. Wróciliśmy, ponieważ mamy kilka spraw do załatwienia, a mianowicie chcemy zobaczyć miejsca, których nie udało się nam zobaczyć ostatnim razem. Dzisiaj nie mamy jakiegoś bardzo precyzyjnego planu, będziemy zwiedzać centrum Londynu, natomiast już jutro udajemy się do Warner Bros. Studio, żeby zobaczyć najciekawsze plany z serii filmów o Harrym Potterze. Także już teraz zapraszam bardzo gorąco wszystkich Potteromaniaków. A pojutrze, czyli w ostatni dzień naszego pobytu, udajemy się do Windsoru, czyli wyjeżdżamy jakąś godzinę poza Londyn. Mamy trzy godziny, żeby odebrać pokój. Będziemy sobie spali najbliższe dwie noce w hotelu Citizen M Victoria Station. To jest taka sieciówka, jest ich chyba kilka na terenie całego Londynu. Bardzo ciekawe hotele, może pokoje są małe, ale to są rozsądne cenowo. Trzymajcie kciuki, ponagrywamy kilka przebitek. No, ktoś musi ogarniać nawigację, także...
Witam wszystkich.
O właśnie, to jest Ewa. Szukamy drogi do Westminster. Nie mamy, tak jak wspominałem, konkretnego planu. Właśnie przechodzimy koło pałacu Buckingham. Tutaj gdzieś wam u góry podlinkuję, będziecie mogli sobie zobaczyć poprzednią serię z Londynu, gdzie zwiedzamy pałac Buckingham od środka. A to jest możliwe tylko przez sześć tygodni w roku, wtedy kiedy rodzina królewska wyjeżdża. No i to są właśnie te tłumy. Wygląda na to, że chyba ludzie czekają na zmianę warty, która powinna się odbyć za piętnaście minut. Pałacu Buckingham nie trzeba nikomu przedstawiać, a bardziej obszerną relację z tego miejsca znajdziecie w mojej poprzedniej serii z Londynu. Dobrze było zobaczyć go po raz drugi. Jak zawsze mamy sporo szczęścia co do pogody, bo przez trzy dni w Londynie pierwszy deszcz zobaczyliśmy, wracając na lotnisko. Co do samego pałacu, to nawet z zewnątrz jest imponujący. Stojąc pod nim od środka czujecie ten trudny do opisania brytyjski klimat. Zatrzymaliśmy się tutaj tylko na moment. Pozdrawiamy rodzinę królewską i lecimy szukać dobrej, gorącej kawy, bo tego dnia jeszcze dużo drogi przed nami. Generalnie pałac Buckingham jest to jedno z ciekawszych miejsc, które możecie zobaczyć w Londynie, szczególnie od końcówki lipca do końcówki sierpnia, tak jak wspominałem. Warto zobaczyć, wykupić sobie dodatkowy bilet na ogrody, my już byliśmy. Także teraz tak bardzo pobieżnie przeszliśmy, zobaczyliśmy i myślę, że jest spoko. Na dodatek jeszcze obok jest bardzo fajny park, jest to park Saint James Park. Bardzo naprawdę fajna miejscówka, jeżeli chcecie sobie wychillować, posiedzieć na ławce i trochę odpocząć od tego londyńskiego zgiełku, to myślę, że to bardzo dobre miejsce. Ogólnie w Londynie jest bardzo zielono. E, to mnie zszokowało za pierwszym razem, jest bardzo dużo fajnych, ciekawych parków, także nawet jeżeli myślicie, że po prostu zostaniecie przetłoczeni tutaj przez tą metropolię, to nie jest tak źle.
Bo jest dużo takich parków, w których można odpocząć. Jest Saint James Park, Hyde Park, Regent's Park, naprawdę jest tego mnóstwo, także każdy znajdzie coś dla siebie. Rzadko lubimy wracać do tych samych miejsc, ale trafiliśmy na Gentleman Baristas, czyli lokalu, w którym piliśmy kawkę ostatnim razem, także z sentymentu wbijamy i mamy nadzieję, że mają dla nas jakiś dobry flat white.
Czekamy na kawę.
No i zbliżamy się do Piccadilly Circus, czyli miejsca znanego głównie z tych kolorowych telebimów, które widzicie po lewej stronie. No i oczywiście z centralnej fontanny, na której bardzo często gromadzą się różnego rodzaju ruchy społeczne. Tutaj często są też pikiety, jakieś takie bardzo pokojowe strajki, także to tutaj wszystko się odbywa.
Piccadilly Circus to jedno z bardziej zatłoczonych miejsc w Londynie. Praktycznie nigdy nie śpi, a jego centralnym punktem jest ogromna fontanna. Warto usiąść, pooglądać billboardy i obserwować zawrotne tempo życia w Londynie. Co do samych reklam, to są emitowane nieprzerwanie od początku dwudziestego wieku i warto poświęcić im chwilę. Nocleg w pobliżu zapewni Wam najlepsze możliwe połączenie metrem, a przy odrobinie szczęścia traficie na genialne występy ulicznych artystów. W pobliżu macie takie ciekawe punkty jak Fortnum i Mason, najbardziej znany w Londynie sklep z winami, znaną księgarnię Waterstones czy Teatr Jej Królewskiej Mości, który jest domem dla spektaklu Upiór w operze.
W drodze do galerii zatrzymujemy się w chińskiej dzielnicy, czyli tak jak widzicie lampiony, trochę chińskich restauracji i w zasadzie to tyle. Ale wygląda to ciekawie, szczególnie z perspektywy zabudowy londyńskiej, to wydaje mi się, że ta brama to jest coś nietypowego. Najlepszy sklep Lego, w jakim byłem, a z drugiej strony M and M'sy, czyli raj dla wszystkich, którzy uwielbiają łakocie, ale w środku nagrywać nie można. Moi drodzy, jesteśmy w środku Narodowej Galerii Portretu, prosto z połowy dziewiętnastego wieku, w której znaleźć można słynne portrety znanych Brytyjczyków na czele z Williamem Shakespeare'em. Zapraszamy. Będąc w środku zwiedzacie trzy piętra. Piętro pierwsze to są postacie z historii nowożytnej i im wyżej, tym bardziej cofamy się na kartach czasu, żeby dojść aż do tysiąc trzysta pięćdziesiątego roku, czyli praktycznie wszystkie znane osoby w jednym miejscu.
Jak na ten moment, po tym co zobaczyliśmy, to wychodzę z założenia, że warto, szczególnie, że wstęp jest darmowy. E, Jesteśmy na drugim piętrze, jest tutaj bardzo dużo takich portretów, nazwijmy to mocno tendencyjnych, pokazujących potęgę e, Imperium Brytyjskiego i czasy kolonializmu. Spójrzcie na dokładność tego portretu. Jesteśmy w takiej części, gdzie znajdują się bardziej nowoczesne przedstawienia, no i naprawdę szczegółowość jest na najwyższym poziomie. Co, Bączku, podoba się?
Tak, ja w szoku. W szoku jestem, że to jest namalowane.
No.
Naprawdę dopiero jak się podejdzie i z bliska zobaczy, to rzeczywiście widać, że to jest namalowane.
Wiecie co, najbardziej w tych miejscach zawsze mnie zastanawia to, ile ludzie mają talentu, bo naprawdę niektóre portrety, zaufajcie mi, dopiero z bliska można było poznać, czy to jest fotografia, czy to jest portret. Także polecam wam zdecydowanie. Może nie jest to miejsce, gdzie specjalnie musicie się udać, ale jeżeli będziecie gdzieś w pobliżu, można sobie czasami rezerwację zrobić nawet kwadrans wcześniej. Wchodzicie do środka, warto. Szczególnie jeżeli pogoda wam nie dopisze, to już w ogóle. Wychodząc z galerii portretu, od razu trafiacie na Trafalgar Square. Wiecie co, no i pogoda dopisuje nam bardzo, bardzo fajnie, bo teraz już jest na tyle gorąco, że wydaje mi się, że zaraz będzie można ściągnąć bluzę. Tutaj już ktoś zaraz będzie grał na gitarze. Teraz zastanawiamy się, czy wracać na piechotę, czy znaleźć sobie metro. Zostawimy bagaże w hotelu. No i później mamy rezerwację w takim znanym barze, który nazywa się The Flight. Także zabierzemy Was do The Flight, a później jeszcze sobie zobaczymy, jak wygląda życie wieczorem w Londynie.
Trafalgar Square, czyli serce Londynu i miejsce, gdzie zawsze coś się dzieje. To tu stoi wielka kolumna Nelsona, upamiętniająca zwycięstwo Brytyjczyków nad Napoleonem w bitwie pod Trafalgarem. Kolumna ma przeszło pięćdziesiąt dwa metry, czyli mniej więcej tyle co piętnastopiętrowy budynek, a otaczają ją cztery wielkie lwy wykonane z przetopionych dział wrogiej floty. Zaufajcie mi, że robi to wrażenie. Zimą na placu staje gigantyczna choinka z Norwegii, która jest prezentem od Oslo za pomoc Anglii w czasie drugiej wojny światowej. Do zimy jednak daleko, a nas ogrzewają ciepłe promienie wrześniowego słońca. Są też schody, na których warto usiąść, zanim ruszycie na dalsze zwiedzanie.
Wiecie co, jest tak przyjemnie, że dosłownie siedzimy sobie, oglądamy samoloty, które lecą na niebie, podziwiamy sobie Trafalgar Square, obczajamy ludzi, naprawdę bardzo miło się siedzi, także myślę, że jeszcze chwilę tutaj spędzimy, zanim pójdziemy dalej, bo zdecydowaliśmy się, że nie ma miękkiej gry i nie będziemy jeździć metrem, także idziemy na piechotę, także z pół godziny jeszcze przed nami, zanim dotrzemy do hotelu. Także tak, jakby ktoś się zastanawiał, jakie furki latają po Londynie, to już widzieliśmy dwa Rolls Royce'y, dwa Bentleye i takie cudo. Ułatwiliśmy sobie trochę drogę i przechodzimy teraz Saint James Park. Bardzo fajne miejsce. W ogóle Brytyjczycy mają to do siebie, że oni bardzo lubią czas spędzać w parkach i rozbijają sobie normalnie koce na trawie, co w Polsce zdarza się dość rzadko. Ludzi dużo, mijaliśmy sporo Polaków. Mamy jeszcze jakieś dwadzieścia pięć minut drogi. Myślę, że wam tutaj wrzucę, jak wyglądają takie parki właśnie typowe w Londynie, kilka przebitek. No, a my szukamy drogi dalej. Już bardzo blisko naszego hotelu idziemy się zameldować, bo jest godzina czternasta, więc czas najwyższy. Trochę się obawiam, co zastaniemy, ponieważ hotel na zdjęciach wyglądał bardzo dobrze, ale tak samo było ostatnim razem i oczywiście lokalizacja ostatniego naszego noclegu w Londynie była świetna. E, w sumie sam apartament też był bardzo fajny, natomiast klatka schodowa wychodziła na klatkę schodową razem z K F C. Więc za każdym razem, jak schodziliśmy dwa piętra, czuliśmy się trochę tak, jakbyśmy wpadli po prostu do garnka z gorącym olejem i wszystkie ciuchy i cali my byliśmy po prostu przesiąknięci tym olejem. Ale teraz zobaczymy hotel Citizen M Victoria Station. Lokalizacja bardzo dobra, cenowo nieźle, więc może być jakiś mały, drobny haczyk.
Już nie potrzebujemy nawigacji.
Nawigacji?
No.
Good job.
Już wiemy.
Super!
Już znamy.
Super, Ewa.
O, patrz! Piesek taki jak podobny do naszego.
To chyba Kokapo.
Nie, to szedł pudelek chyba. Ale że z tej rodziny. Z rodziny pudelkowatych. No.
Nie no dobra, wygląda w porządku. Bardzo fajny check-in, bo możecie sobie albo skorzystać z pomocy pani, albo możecie zrobić to sami. Wybieracie sobie nawet, jeżeli są oczywiście dostępne pokoje, na którym chcecie być piętrze, także bardzo miło. Nie no, jest bardzo przyjemnie. Pokój nie jest za duży, ale w sumie wszystko, czego potrzebujemy, to jest. Jest łóżko. No i jest prysznic. Wszystko czyste, ładne, wyremontowane, także naprawdę nie ma co narzekać. Także poodpoczywamy dosłownie może maksymalnie godzinę i ruszamy dalej. No i udało się znaleźć po dosłownie minucie, także spoko. Pomiędzy dwoma budynkami zobaczymy, jak jest w środku. Widzieliśmy zdjęcia z Google'a i naprawdę jest klimatycznie, także mamy niezłe oczekiwania.
Zapraszamy. <laughs> Także zapraszamy.
Bardzo fajne miejsce, naprawdę jest tutaj dobry bardzo klimat. Zaraz wam pokażemy, jak to wygląda w środku.
Tu jest świetne pomieszczenie.
O, no, to wygląda nieźle. No, naprawdę spoko. Wleciała wyżerka, pizzerka do tego piwka, bardzo spoko. Już nie możesz się doczekać, wiem.
Nie no, spoko.
Jak London, podoba się?
Podoba się? Leci tam kolejny samolot znowu teraz. Tam. Bardzo, bardzo dużo tutaj lata samolotów.
No tak.
Widać, że blisko jest lotnisko. Ale tak, Londyn jest piękny i w ciągu dnia, i wieczorem. Naprawdę jest piękny.
Wieczorny spacer Tamizą jest wręcz obowiązkowy. Miasto nigdy nie śpi. Puby i bary pękają w szwach, a Londyn rozświetla się barwami neonów. Ma to swój urok. Szczególnie Big Ben wygląda genialnie, ale London Eye nie pozostaje daleko w tyle. Podczas ponadgodzinnego spaceru brzegiem zastanawiamy się, jakie emocje czekają nas już jutro. To zobaczycie w kolejnym odcinku i zaufajcie mi, że naprawdę warto. No i mijamy właśnie Big Ben, proszę bardzo, podczas wieczornego spaceru nad Tamizą. Naprawdę wygląda to dobrze.
Że po prostu pewnie jak gdzieniegdzie są kłódki, to tutaj są malowane serca.
trzydzieści minut drogi, pełne kółko, mniej więcej dwieście złotych za osobę.
Now I really know my mind, I should not have let you go. And my tears dry when I'm without my guy. You went back to what you knew.
No i spójrzcie sobie na klimat tej miejscóweczki. Prosto nad Tamizą, vis-a-vis. Skatepark naprawdę bardzo oblegany.